No i jesteśmy na miejscu, niecałe 4 godziny drogi, łącznie z dwoma postojami, także nie najgorzej. Jesteśmy na Wilanowie, tutaj przy salonie Airbike'a. I jeszcze może powiem, dlaczego zamiast na przykład zrobić badania w Krakowie, 90 km od domu, jechałem 300 km do Warszawy. No słuchajcie, celem tych badań jest między innymi to, żeby mieć cały czas monitoring swojej formy i móc sobie porównać wyniki jednych z drugimi, a jak się robi badania w różnych miejscach, to nie do końca to wszystko jest miarodajne, bo zawsze gdzieś tam będą różnice. Także mój trener obecny, Maciek Jeziorski, zadecydował, że będziemy robić tutaj. Tutaj on ma zaufanie, więc jak już zaczęliśmy w listopadzie, no to naturalne jest, że teraz robimy tak znowu. I pewnie normalnie to bym przyjechał do niego na cały weekend. Przy okazji byśmy coś pojeździli, ale tak się składa, że on jest teraz na Chorwacji, na zgrupowaniu. Także po prostu zrobiłem szybką akcję samochodem. No i tyle.
Przed przejściem do właściwego badania pierwszym krokiem jest pomiar składu ciała. I tutaj wykonuje się to na dwa sposoby w tym przypadku. Pierwszym z nich jest taka właśnie inteligentna waga, jak tutaj widzicie. No, może trochę za proste określenie, bo jest to dosyć skomplikowany przyrząd. A działa on na zasadzie przewodnictwa, czyli są cztery punkty styku. Ja stoję stopami na metalowych płytkach i trzymam w dłoniach takie dwa piloty, powiedzmy. I to urządzenie po prostu mierzy sobie opór, jaki stwarza moje ciało dla prądu i na podstawie tego jest w stanie sobie wyliczyć, jaki mam skład ciała, ile mam procent tłuszczu, ile mięśni i tak dalej. Ma to swoje wady oczywiście, bo jest ono dosyć czułe na nawodnienie organizmu, na to, ile przed pomiarem czasu się coś zjadło, czy było się po treningu, czy nie. I na tej podstawie jego wskazania mogą się nieco różnić. I dlatego właśnie robi się jeszcze drugi pomiar metodą w 100% mechaniczną, bez żadnej elektroniki, a przy użyciu tak zwanego fałdomierza, czyli jak sama nazwa wskazuje, po prostu mierzymy grubość skóry w paru określonych punktach i stosując jakiś sprytny wzór, dzięki temu można też wyliczyć średni procent tkanki tłuszczowej w organizmie. Wiadomo, mając dane z dwóch różnych pomiarów, dwoma różnymi sposobami, zawsze jest to bardziej miarodajne i daje lepszy pogląd na sytuację niż tylko jedną metodą. Następnie już po uzbrojeniu się w maskę i wejściu na rower wykonuje się pomiar spirometrii, czyli jakby pojemności naszych płuc. Po prostu bierze się jak najgłębszy wdech, a następnie szybki wydech, maksymalnie tak, żeby wypuścić całe powietrze, które mamy w płucach. No i dzięki temu otrzymujemy wykresik i dane na temat pojemności naszych płuc. To Wam też jeszcze pokażę potem przy okazji prezentacji wyników.
Po spirometrii pora w końcu na część główną całego badania. I tutaj największa atrakcja, czyli pobieranie krwi z palca, które będzie wykonywane jeszcze przynajmniej kilkukrotnie. Na początek robi się je przed startem, jak widzicie, ale nie przejmujcie się, to jest naprawdę delikatne ukłucie i w zasadzie praktycznie tego nie czuć. Ja tego praktycznie w ogóle nie czuję na sobie, także w ogóle to nie boli. A robi się to po to, żeby ocenić stopień zakwaszenia naszego organizmu w miarę zwiększenia intensywności wysiłku. Po wykonaniu tego pierwszego pomiaru można w końcu zacząć badanie. Jest ono z założenia bardzo proste. Zaczynamy z niskiego obciążenia, które po prostu co 3 minuty zmienia się na coraz większe, coraz większe o taką samą wartość. W moim przypadku co 30 watów. I po prostu jedziemy do momentu, w którym nie będziemy już w stanie kontynuować naszego wysiłku, bo będzie nam zbyt ciężko. Przewinę nieco do przodu, żeby było ciekawiej, żeby było widać, że się przynajmniej trochę męczę. Badanie trwa przeważnie od około 20 do 30 minut, w zależności od tego, jak daleko uda nam się zajechać. Przy każdym takim wzroście mocy, przy każdym progu, kiedy obciążenie nam wzrasta, jest pobierana krew z palca właśnie, żeby obserwować, jak nasz organizm się zakwasza. No i tak jedziemy aż do końca, aż odmówimy dalszego wysiłku, aż nogi nam przestaną się kręcić. Wtedy następuje koniec badania, jest jeszcze raz pobierana krew z palca, a potem następnie bodajże za 3 minuty po przerwie. No i na tym się właściwie kończy, można się iść wykąpać i przebierać. Dobra, no to lecimy z wynikami teraz i na sam początek mamy wyniki spirometrii, czyli właśnie pomiaru spoczynkowego. Tutaj mamy wykresik, na osi poziomej jest objętość powietrza, a na osi pionowej mamy szybkość, z jaką ono zostało wpuszczone lub wypuszczone z naszych płuc, więc on startuje stąd. Dolna część to jest wdech i potem część górna to jest wydech. Tutaj się on kończy. Tu jest jeszcze tabelka, ale nie będę udawał, że wiem, co się w niej znajduje. Trzeba by się w to bardziej zagłębić, także przechodzimy dalej. I jedziemy już z wynikami samego testu. Tutaj macie wszystkie podstawowe wskaźniki. Jak chcecie, to sobie zapauzujcie i możecie sobie to przeanalizować, ale ja przejdę nieco dalej, bo dokładnie to samo, co jest w tej tabeli, otrzymujemy też w takiej troszkę bardziej przystępnej formie, w takim oto opisie opracowanym przez człowieka, który analizował te badania. I możemy sobie stąd wyczytać, że dojechałem do mocy 420 W, uzyskałem VO2 maksymalne na poziomie 4,74 litra na minutę. VO2, jakby ktoś nie wiedział, to jest tak zwany pułap tlenowy, czyli to jest ilość tlenu, jaką jest w stanie pobrać mój organizm w ciągu jednej minuty. Jest to taki bardzo popularny wskaźnik, który określa po prostu naszą wydolność. I tutaj ten sam parametr w przeliczeniu na kilogramy To jest to, czym się wszyscy tak podniecają, VO2 max. U mnie teraz, jak widać, wynosi 70, czyli spadło mi dosyć znacząco przez zimę, ale to też dlatego, że jak widzicie, on tutaj jest podany w przeliczeniu na kilogramy, a że przytyłem ze 3 kilo, no to wiadomo, ten wskaźnik automatycznie spadł. Dalej mamy na mój maksymalny rytm serca, który wyniósł 177. To również się obniżyło, bo jednak zazwyczaj te 180 mi się udaje przełamywać. Idźmy dalej. Teraz mamy dwa dosyć istotne progi. Próg tlenowy AT oraz próg tlenowy RCP. I możemy sobie tu wyczytać, jaki procent maksymalnego zużycia tlenu jest dla tych progów. W tym przypadku to jest około 2/3, 67% dla progu tlenowego oraz 95% dla progu beztlenowego. I co ważne, mamy też moc, na jakiej się te progi znajdują, czyli dla progu tlenowego 263 W, dla progu beztlenowego 370. Mamy również tętno i moc w przeliczeniu na kilogramy. Dodatkowo możemy z tych badań jeszcze uzyskać moje teoretyczne FTP, które teraz powinno być na poziomie około 338 W przy tętnie 165. Lecimy dalej. Teraz mamy kilka wykresów dla kogoś, kto bardzo lubi statystyki. Ja to przewinę, pozwolicie. I tutaj mamy takie oto wskaźniczki. Raczej takie jako forma ciekawostki to należy traktować niż jakieś tam poważne i istotne dane, ale możemy sobie podpatrzeć, czy nasz wskaźnik jest na polu zielonym, czy jest doskonały, dobry, przeciętny, czy może wręcz słaby. No u mnie, jak widzicie, to wszystko jest na polu raczej zielonym, no ale ja jestem zawodnikiem, więc tak być po prostu powinno. Mamy jeszcze BMI i procent tkanki tłuszczowej, no i tutaj z kolei jestem przy dolnej krawędzi, ale jeszcze raczej się łapię <laughs> w ten dobry obszar. Idziemy dalej. O, i tutaj się zaczyna robić ciekawie, bo to jest, można powiedzieć, sedno wszystkich tych badań, czyli strefy intensywności wysiłku, które otrzymujemy z wyników. Idąc od dołu do góry, robią się one coraz cięższe, czyli na samym dole mamy taką bardzo, bardzo niską intensywność tlenowo-kompensacyjną. Potem mamy strefę tlenową podtrzymującą, tlenową kształtującą, mieszankę tlenowo-beztlenową, no i już na końcu jazda w trupa. I co najważniejsze, dla każdej strefy mamy podany przedział tętna, w jakim się ona znajduje, i przedział mocy, w jakim się ona znajduje. I dzięki temu, wyznaczając mi potem treningi, wiadomo po prostu, co i jak robić. Wiadomo, że jak mam mieć na przykład 20-minutowe powtórzenia, to muszę się trzymać w jakimś tam tętnie.
Jak jadę na 3 godziny dłuższego treningu, to muszę się trzymać z kolei w troszkę niższym i tak dalej, i tak dalej. A jak mam dzień aktywnej regeneracji, no to wiadomo, że mam nie przekraczać na przykład tam 200 watów czy coś koło tego. I to jest właśnie to, o co w tym wszystkim chodzi, czyli mamy gotowe narzędzie, na którym potem można bazować nasze treningi. Oczywiście jeżeli macie trenera, no to wszystko można sobie tam delikatnie jeszcze potem przeanalizować i dopasować, żeby się zgadzało. Ale to jest właśnie istotna baza tego wszystkiego, na tym potem się pracuje. To, o czym mówiłem na samym początku, czyli możemy sobie po prostu porównać nasze wyniki z ostatnich badań z wynikami wcześniejszymi. Ja robiłem akurat dopiero 2 razy, więc mam tutaj jedynie badania z listopada, ale i tak można sobie zobaczyć, czy coś się zmieniło, czy coś się poprawiło, czy coś się pogorszyło. I tutaj mamy na przykład próg tlenowy i widać, że pobór tlenu na tym progu wzrósł, tętno zmalało, ale moc na tym progu też wzrosła o 8 watów, także spoko. I tutaj mamy próg beztlenowy i także tutaj widać, że pobór tlenu wzrósł, tętno zmalało i moc na tym progu wzrosła o prawie 20 watów, także to jest fajna sprawa. Myślę, że mogę być z tego zadowolony. Tutaj analogicznie mamy VO2, czyli właśnie pobór tlenu, no i tętno maksymalne. Ono, jak widać, spadło, było 181, tyle mi się udało uzyskać w listopadzie. Teraz jedynie 177, czyli to jest faktycznie dosyć nisko, nawet jak na mnie. I tutaj mamy to samo w formie właśnie takich wykresów słupkowych. To jest akurat próg tlenowy, tutaj widać było 255, jest 263. Tutaj jeszcze takie zestawienie w tabelce w przeliczeniu na same wskaźniki i w przeliczeniu na masę. I to samo analogicznie dla progu beztlenowego. Tutaj widać dobrze to, że mimo iż taki czysty pobór tlenu wzrósł, to przez to, że przytyłem o około 3 kg, to VO2 w przeliczeniu na moją wagę zmalało z 75 na 70. Generalnie po zimie jestem troszkę zmulony, jak to powiedział Maciek, ale podobno tak ma być. I teraz po prostu będziemy pracować nad tym, żeby nie tylko moje dolne strefy były mocne, ale żebym był w stanie też jechać w bardzo, bardzo dużym wysiłku i w dużej intensywności. No i dobra, to było na tyle.
Myślę, że pokazałem Wam to, co najważniejsze. W skrócie oczywiście, no ja nie jestem naukowcem, nie jestem trenerem, także tutaj mam nadzieję, że się nie przyczepicie bardzo do mojego opisu. Starałem się to tak, żeby było zrozumiałe pokrótce dla wszystkich. Jak chcecie, to sobie oczywiście możecie film zapauzować i zobaczyć to, co Was interesuje. Ja nie mam nic do ukrycia, także możecie sobie tutaj przeglądnąć wszystko. No i to by było tyle na dzisiaj. Żegnam się z Wami. Cześć.